Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii FIFA Mobile 19 na moim kanale. No jeżeli ktoś jest nowy, to fajnie, jakbyście zasubskrybowali mój kanał, zostawili łapeczkę w górę, bo dzisiaj gram reprezentacją Polski kontra Bayern Monachium, czyli znowu Lewandowski kontra Lewandowski. Tylko tym razem będę grał reprezentacją Polski, a nie tą moją drugą drużyną. Kto jest nowy i nie widział mojego składu z reprezentacji Polski, który robiliśmy wspólnie na live'ie? Aha, a propos live'a, w tym tygodniu prawdopodobnie zrobię wam dłuższego live'a w sobotę. W sobotę mam wolne, więc postaram się zrobić takiego dłuższego live'a i może będziemy robić rezerwy reprezentacji Polski. No i jeszcze coś zobaczymy. Będzie pewnie też Liga Mistrzów. Także tak wygląda na chwilę obecną mój skład z reprezentacji Polski. Troszeczkę go podkoksowałem. No i wygląda on w ten oto sposób. Możecie napisać w skali od 1 do 10, jak wam się podoba ten składzik. Także będę chciał robić też rezerwy. Przydałby się też Milik i ktoś tam jeszcze, może Szczęsny. Zobaczymy. Oczywiście wspólnie na live sobie to będziemy robić. Dobra, ja sobie teraz przejdę tutaj do meczu, bo wyszły nowe mecze w evencie kampania. Już trochę meczy sobie tutaj rozegrałem, jak widzicie. W sumie robiłem to wczoraj. Wczoraj? Tak, wczoraj zacząłem. No i doszedłem tutaj do Barcelony. Jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobił też odcinek Polska kontra PSG, no to jak wbijecie 400 łapeczek w górę, to taki odcinek też wam zrobię. Ale dzisiaj będę mierzył się tutaj z Bayernem. Będzie mi pewnie ciężko, bo troszeczkę nie lubię grać systemem 4-4-2, więc myślę, że może zrobimy skład reprezentacji w systemie 4-3-3, bo takim lubię grać, fajnie by było. 99 overalla ma tutaj Bayern. No i zobaczymy, czy uda mi się wygrać, bądź zremisować. No nie wiem, zaraz zobaczymy. No wiadomo, moja drużyna jest słabsza, ale 90 overalla już troszeczkę im tutaj wbiłem. Także tutaj widać mój składzik. Tutaj mamy oczywiście Bayern Monachium. Pozdrowienia tutaj dla kibiców Bayernu. No i zaczynamy, 45 minuta, słuchajcie. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Piątek tutaj przy piłce do Zielińskiego, Zieliński do Linetti. No i zobaczymy, na razie powoli jakoś to idzie. Zieliński do Rybusa. Grosicki do Lewandowskiego. Lewy coś tutaj tak spowolnił się troszeczkę chyba. No chciałem strzelać, ale coś mi nie poszło. Dobra.
Lecimy. Coś wolno się porusza ten Bayern. Czasami zauważyłem, że jak są takie silne drużyny, to one tak nawet szybko nie biegają, ale tutaj będzie chyba ciężko. No i niestety, <laughs> no kurde. Tracę gola. Robert mi tutaj strzelił już na 2-0, więc coś czuję, że będzie ciężko. Ale postaram się chociaż strzelić jakąś bramkę, może uda mi się wyrównać. No tutaj będzie ciężko. Ja tamte mecze rozgrywałem oczywiście moją tą podstawową taką jedenastką, czyli z Bundesligi. No coś tu, coś mi nie idzie. No co jest? Czemu ten Glik tam nie chciał zatrzymać tego? No i mamy piątka przy piłce. Podanie będzie do... No chyba raczej nie. Taki wiecie, na luzaczku ten odcinek. Zresztą bardzo wam się podobał ten odcinek, gdzie grałem z Barceloną. A jeżeli mi się nie uda, to może rozegram jeszcze jeden mecz, zobaczymy. Także live'a chcę wam zrobić w sobotę. Mam więcej czasu, więc... No co jest? Czemu nie podaję do przodu? Uuu, lewy przy piłce. Czy coś z tego będzie? O, czemu do tyłu podaję? O, Grosik, Grosik, dobra akcja będzie. Wow, ależ tam obronił bramkarz. No trochę mi, wiadomo, no drużynę mam słabszą i trochę mi się ciężej gra. Gdybym grał pewnie tamtym składem, to już bym pewnie wygrał bez problemu, tak jak to robiłem z wcześniejszymi meczami. Ale oczywiście, no postaram się. <laughs> Szkoda, że straciłem tego gola, bo już mamy 90. minutę, no trudno. Koniec meczu, rozegram go jeszcze raz, a co tam pogadam sobie przynajmniej z wami. Także szykujcie się na sobotę. Myślę, że zrobię wcześniej jakoś tego live'a, żebyśmy mogli troszkę dłużej sobie posiedzieć. Nazbieram sobie troszkę kasiorki, tak żebyśmy mogli sobie coś tam, może jakieś paczki pootwierać, no i żeby zrobić rezerwowy skład z reprezentacji Polski. Możecie już tam sobie obmyślać, kogo kupić. No i będę chciał zrobić system właśnie, jak mówiłem wcześniej, 4-3-3, bo takim mi się wygodniej gra. Ale brama! Linetti, pięknie! No to jeszcze jeden gol i może wygram to. Słuchajcie, zobaczcie, jak się cieszy. 1-1, 54 minuta, więc jest szansa, żeby strzelić tu jeszcze jedną bramkę. No, także z waszą pomocą zrobimy sobie kolejną drużynę reprezentacji Polski. Bardzo, bardzo mi się podobało to ostatnio, jak robiliśmy na live'ie. Było naprawdę super. Mega zainteresowanie, dużo was było i przyjemny był ten live. Coś znowu jest nie tak z tymi przyciskami. No patrzcie, naciskam.
Może brudny jest ekran, kurczę, od telefonu, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, żeby tylko nie stracić bramki. Będzie ciężko, ależ tutaj Fabiański pięknie wychodzi z bramki i ratuje nam życie. Glik, Glik do Piszczka. Piszczek rusza do przodu, rozpędza się. No za bardzo <laughs> szybki nie jest, ale będę musiał ich podkoksować. Turbogrosik, Turbogrosik tam już pięknie zaszalał. Piątek, co zrobi Piątek? Strzela, ależ tam będzie chyba karny. Słuchajcie, jest karny i Robert Lewandowski, mocne uderzenie. I mamy gola! Pięknie, 2-1. Reprezentacja Polski wygrywa z Bayernem Monachium. No wiadomo, że takiego meczu naprawdę no nie będzie. Ale fajnie by było, jakby było, co? Dobra, zobaczmy sobie jeszcze powtórkę. Pięknie, prawie w samo okienko. I mamy 2-1, 75 minuta, więc jeżeli tutaj nie wtopię, no to wygram. Film postaram się Wam wrzucić jeszcze oczywiście dzisiaj, czyli w poniedziałek. Pytacie się, kiedy będzie jakiś unboxing z kart. Będzie już niedługo, czekam na nowe edycje. Nie wiem kiedy, ale ma być ten update z Champions League. Nie wiem, nie mam pojęcia, kiedy on ma być. Jeżeli coś wiecie na ten temat, piszcie w komentarzu. Czy to będzie luty, marzec? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Mamy 88 minutę. O właśnie, z przyzwyczajenia <laughs> myślałem, że gram trójką z przodu i słuchajcie, właśnie chciałem podać tam do kogoś, ale niestety zapomniałem, że gram systemem 4-4-2. 90 minuta, słuchajcie, koniec meczu i wygrywa reprezentacja Polski 2-1. Elegancko, zobaczcie, jak tutaj Polacy się cieszą. No i przechodzę dalej, został mi ostatni mecz, słuchajcie, z PSG, więc jeżeli chcecie, żebym rozegrał ten mecz na filmie, no to piszcie w komentarzu i 400 łapeczek w górę. I w kolejnym odcinku spotykam się z PSG. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego poniedziałku. No i co, widzimy się już niedługo i szykujcie się na live'a w sobotę, który będzie prawdopodobnie jakoś po południu, tak żebyśmy spędzili troszeczkę więcej czasu. Więc trzymajcie się i do następnego. I dziękuję za wszystkie subskrypcje, które wbiliście w ostatni weekend, bo było ich naprawdę bardzo dużo. Trzymajcie się. Cześć!